Niech będzie pochwalony
Nie dość, że mądry filozof, to jeszcze napakowany.
z myszką Miki. Wściekła myszka Miki. Jestem robotem. Mm, mm.
Super fryta.
Ta. Zastanawiam się, czy te sztabki nie są ze styropianu. Dzień dobry YouTube. Witamy serdecznie. Ja i Marcel.
Oj, bardzo mi miło.
Myślałem, że się przedstawisz. Generalnie nie będzie żadnego prowadzącego. Jeden team, Seven Nutrition. Dziś jesteśmy gościnnie u Marcina.
Tak.
Marcina też zobaczycie w odcinku w jego studiu H and M.
Tak, w Złotowie.
Dobrze powiedziałem? Dobrze.
Tak, tak, bardzo dobrze.
Złotowie to jest, jakbyście jechali na Pomorze, to gdzieś tam pomiędzy Poznaniem a Pomorzem, tak? Za Piłą. Przed Piłą? Posilam się dodatkowo. Słuchajcie, szybciutko. Zrobimy oczywiście bardzo dobry trening. Dziś zrobimy trening push, choć ty nie trenujesz tym systemem.
Nie, nie, nie za bardzo on mi jakoś tak służy, ale oczywiście zmiany są korzystne.
Ja się nie znasz, że ja co ty masz do osiągnięcia w ogóle, że, że ty się w ogóle wypowiadasz?
Otóż to, ja dopiero raczkuję, więc mam nadzieję, że się nauczę od ciebie.
Chciałbym przypomnieć, że Marcel przygotowuje się do jakby podwojenia swojego tytułu.
No, obrony tak jakby, no w sumie teraz tak, tak, tak. Muszę, muszę odbić się.
Aha.
Zeszły rok nie, nie był startowy.
Mhm.
No i, i tak, jesień, jesień będzie taka, żeby, żeby właśnie wrócić na, na podium. Taki jest cel.
A powiedz mi, jak to jest, jak osiągniesz szczyt, no bo tak, w tej lidze, w której startujesz, no to to już jest szczyt szczytów, no już wyżej się nie da.
No tak.
I no generalnie jesteś cały czas, jak się spotkaliśmy lata temu, to jesteś taki sam Marcel, jaki byłeś. <laughs> Trochę może, wiesz, cyfry się zmieniły.
Oj, tak, tak. Widać, widać po, po, po zmarszczkach, ale myślę, że tutaj nasz operator to ten załatwi.
<laughs> Ale nawet to tak, no. Jak przygotowujesz się do takich zawodów, to też chciałem się spytać, czy jest trochę większa taka presja, jakieś oczekiwania, no wiesz, trochę jest inaczej, jak kogoś gonisz, a jak komuś uciekasz.
Na pewno jest, na pewno jest to inaczej, bo, bo nie ukrywam, że debiutując w dwa tysiące dziewiętnastym roku jako, jako ten zawodnik w Lidze Pro, moim celem było głównie zakwalifikować się na Mistrzostwa Świata, które na koniec sezonu zdobyłem i wygrałem te Mistrzostwa Świata, więc tak jakby ten mój cel, który sobie założyłem wtedy na przestrzeni trzech czterech lat, że wygram te mistrzostwa, on stał się właśnie w tym roku debiutów.
Mhm. Mhm.
I, i teraz, no tak, szukać teraz tej motywacji dodatkowej, e, gdzieś złapać tutaj dodatkowy ten bodziec, żeby chciało się jeszcze mocniej e, trenować. No ale to tak samo jak jest z zawodnikami mister Olympia, gdzie zdobywają tytuł i motywują się tym, żeby po prostu go bronić, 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 tak?
Potem go bronią. Mhm.
Tutaj to jest na pewno e, trudniejsze utrzymać ten tytuł, aniżeli go zdobyć. I, i tutaj jest ta motywacja, że wszyscy zawodnicy trenują ciężko, chcą to wygrać, ale ja mam już to, że mogę spaść o ten jeden poziom.
Mhm. Mhm.
No ale jednak to trzeba sobie ustawić wszystko w głowie.
Teraz, teraz możesz lecieć w dół, już w górę nie pójdziesz.
W górę nie pójdę, dokładnie. Mogę, mogę. Tak, tak, tak. No i, i myślę, że tutaj motywacja, trzeba ją sobie znaleźć w samym sobie i ona gdzieś na pewno jest. Myślę, że mocniejsza niż, niż było to właśnie w roku ubiegłym.
Czyli dobrą motywacją będzie na przykład, jak ten tytuł powtórzysz osiem razy. Bo to taka, wiesz, taka dobra liczba jest, nie?
Tak, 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 tak.
<laughs> osiem razy.
Tak jak to powiedział Phil Heath, on chce dziesięć razy, no to ja może niech będzie, niech będzie pięć.
Zobaczymy, no na razie mu nie poszło, ale... ale... Dobra, słuchajcie, bo te bomby już działają. E, Dzisiaj sobie coś tam ustalimy.
No.
To będzie trening całkiem inny niż do tej pory widzieliście e, na naszym kanale, bowiem wybierzemy sobie tutaj fajne maszyny, które są w tym studio. E, Jeszcze raz zapraszamy. Będziemy to mówić w trakcie, pokażemy, jakie tutaj cudeńka się znajdują. I tutaj są właśnie te talerze, o których mówiłem w, w niektórych filmach. Te takie cieniutkie, te dwudziestki chyba, nie? Co nie wyglądają jak dwudziestki, ale jak się założy sto czterdzieści kilo, tyle jest tam powiedzmy na sztandze, a nie idzie tego podnieść, nie?
Tak, tak. Nie, nie jak te crossfitowe, prawda?
Nie jak te crossfitowe.
Tak, tak.
Całkowite przeciwieństwo. Dobra, zaczynamy, zapraszamy jak zawsze, bądźcie z nami od samego początku do samego końca, bo oczywiście też coś wrzucimy w czasie trwania treningu. Także zaczynamy.
Tak jest.
Przypomnę tylko, że Marcel dwieście na dziesięć razy wyciska, także...
Nie, to jakieś przekłamania.
Tak? dwanaście.
dwieście na pięć.
A, pięć.
To było dawno.
Tak czy siak, to zostaje. Zaraz się będę musiał powijać, żeby wycisnąć. Jeszcze sobie tu machamy, ale jak się rozgrzejemy z serii robocze, to myślę, że sobie zrobimy już w tempie, się pobawimy.
Tak.
Sprzętu tyle, że ciężko się przedostać.
Jedna.
Okej, to taka pyk, pyk. Nie ma co tracić sił. Lekkie?
Lekkie. Po tej czekoladzie z Seven Nutrition to moc jest.
Trzy, cztery. Jesteś? Tak.
Jest mocno. Dawaj. Raz. I powoli opuść. Dalej. Trzy, cztery. Uuu.
I wolno. Opuszczaj.
Staraj się tempo trzymaj. Powoli. Pięknie. I pyk. Marcin, co to się za maszyny kupił, powiedz mi?
Nie mieści się.
Tu się nie da wejść.
Panie.
Przynieś brzeszczota.
Jeszcze. Jeszcze jeden. Po ciężkim wyciskaniu przechodzimy teraz na bardziej izolowane.
Ciutkie, ciutkie by można było chyba wyżej zrobić.
Tutaj taki butterfly. Właśnie Fryta z, Mar- z Marcinem e, dopasowują ciężar.
Tak. Ustawimy sobie, myślę, że jeszcze dołożymy ciężar. Zrobimy tylko jedną serię, ale taki triset. piętnaście powtórzeń, pierwsza, nawet jak te powtórzenia wyjdą na luzie, jest ok. piętnaście sekund przerwy, dziesięć powtórzeń staram się zrobić tym samym ciężarem, trzydzieści sekund przerwy i wtedy na maksa.
Aha. Dobra.
Wtedy ten maks powinien wyjść cztery pięć razy i powinien być koniec.
Już to lubię.
Także skupimy się na tej trzeciej, właśnie ostatniej, żeby dobić mięsień. Także ja ci uszykuję ciężar.
Ja, ja, mnie dopuść.
I pierwsze jedziesz piętnaście. Oczywiście też ile możesz, chociaż tak nie trenujesz, to jest ciężko załapać, żeby trzymać tempo, nie? Bo człowiek jest nieprzyzwyczajony. Trzy chyba masz, nie?
Cztery.
Cztery. Teraz już pięć?
Okej, piętnaście.
Piętnaście, tak.
Uwielbiam to uczucie.
Pójdę już. <laughs> Jest dobrze. Tak już nie powinno być. Widzicie, właśnie odróżnia mistrzów, że kiedy powinni odpuścić, inny by odpuścił, oni nie odpuszczają.
Nie bez powodu ubrałeś S. Super fryta.
Ta. jedenaście. Tylko rozmiar koszulki. Zastanawiam się, czy te sztabki nie są ze styropianu.
Jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. siedem, osiem, dziewięć. Ostatnia. Jak widać, nowy tatuaż się rozciągnął troszeczkę. To ćwiczenie, które przed momentem widzieliście, to była jedna z metod, które stosuje właśnie Rafał Fryta Frytkowicz. <laughs>
Także też to robimy.
Tak, także tutaj było naprawdę fajne. Jedna, jedna niby seria, yy, z której tak naprawdę stworzyło się, stworzyły się trzy. Mega pompa, ja bardzo fajnie no. czuję klatkę, szybkie tempo. Yy, no i co?
piętnaście trzydzieści, a to też to wszystko widzieliście, ale możecie spróbować. Naprawdę, nie, jedna tak. seria, nic więcej nie trzeba. Dobra, jesteśmy po drugim ćwiczeniu i teraz przejdziemy do trzeciego ćwiczenia i nie widziałem jeszcze, nie wiem, czy tego przyrządu, czy tej maszyny, nie wiem jak to nazwać. Marcin, możemy cię prosić? Jak już ci tutaj podłożymy mikrofon. E, piona, to tu na wizji się przywitamy. E, o, Marcel się już tu przygotował.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu.
Marcin, generalnie, czym ty się zajmujesz generalnie?
Ogólnie jestem muzykiem, artystą, organistą.
No.
Ja w ogóle jestem uzdolniony w wielu tematach, tak naprawdę.
Także wygląda też jak men's physique. Także zobaczcie, artysta uzdolniony i dobrze wyglądający. Jesteśmy właśnie u niego na siłowni. Powiedz mi, właśnie mówię o tej maszynie, przyrządzie, którym za chwileczkę będziemy robić klatę. E, taki unikat.
Mówisz o tym łamaniu kija.
Tak jest.
Tak. Bardzo fajna maszynka. Dopinanie klaty.
No idź.
Na pewno porośniecie.
To idziemy we trzech sobie połamać kija.
Kija.
Nie, nie, nie dosłownie. Sprawdzimy tylko, jak cycki mu pracują.
To było idealne. No ciekawa, powiem wam, jest ta maszyna. Można sobie wyćwiczyć tą pozę most muscular, chociaż w Classic Physique tej pozy pozycji nie ma. Pozy chciałem powiedzieć. Tak jest. Z mocnym dopięciem. Fajne. Tu każdy też musi sobie znaleźć do siebie tą pozycję, czy bardziej odchylony, czy bardziej pochylony. Ale fajnie, nie?
Super.
Jeszcze jedną pykniemy.
Tak.
Ciśnij, Marcel, ciśnij! Dobra. Lightweight! Up. Okej. Skończyliśmy tu ostatnie ćwiczenie na klatkę, na kiju. Kij był. A tu jaka maszyna na pośladki. Był kij, to trzeba się teraz rozluźnić pośladki. <laughs> Jedziemy dalej.
Klatkę już zakończyliśmy, teraz przechodzimy na barki. Pierwszym ćwiczeniem, jaki, jakie zrobimy, będzie yy, wyciskanie na maszynie, które zaraz nam Marcin pokaże. Fryta coś tutaj mi powiedział o dupie spiętej, więc tutaj <laughs> czai się za mną, nie wiem, o co mu chodzi. <laughs> Przechodzimy do treningu.
Okej, mam se sam. Dawaj, dawaj. Bo będzie meta już robocza.
Trzy, cztery, op. Trzy, cztery, okej.
I zauważcie, jak Fryta teraz opuszcza, jak uszka się kształtują. Tak. Napakowana myszka Miki. Góra.
Okej.
Okej.
O, pięknie.
Brawo.
Unoszenie sztangielek bokiem. Ale czy będzie to tak klasycznie jak zazwyczaj? Nie sądzę. Będzie całkiem inaczej. Dlaczego? Za chwileczkę zobaczycie. Zróbcie sobie herbatkę, zróbcie pauzę i za momencik wracamy. Już tak zbudowane ręce, że wydają się nie być proste, nie? Trzy, pauza. Tak jest, nie? Marcel. Raz, dwa, trzy. I ciach. Raz. O. I teraz się zaczyna najlepsza robota. Zobacz, ani nie będzie zrywał, ani nic, a będzie się starał w te trzy sekundy podnieść. Cyk. Doskonale. Aha,
osiem dziesięć?
no, myślę, że tutaj ta dziesiątka to jest takie minimum. Kapitalnie.
Grunt to się nie przemęczać.
Mm. Jak dobry kucharz, z byle czego zrobić coś. Z małej sztangielki zrobić ciężko. Uuu. I nie spiesz się, nie spiesz się, nie spiesz się. O, jeszcze dwa. Tak, i pamiętaj, nie spiesz się. A jeżeli podniesiesz. O, jeszcze raz. Zrobimy to solidnie. Hop. Kapitalnie. O.
Powoli. Brawo.
Rozbieramy maszynę. Zrobiliśmy francuskie wyciskanie na tejże maszynie. Pomogę ci. Czy się dobrze stoi?
Proszę, dziękuję. Nie, równo jest wtedy.
Zdyszani, ale ciężar też był fajny. Lubię robić, jak tutaj też byłem parę lat temu na tej maszynie. Fajny jest ruch. Także jak będziecie, to sobie spróbujecie. Marcel, zrobiliśmy klatę, zrobiliśmy bary. Triceps, jeszcze jedno ćwiczenie zrobimy na triceps.
Jeszcze jedno ćwiczonko.
I lecimy na ten obiad, nie?
Musimy koniecznie.
Chodź, ja tylko popatrzę.
Obiecałeś, obiecałeś, że jem twój.
Ja będę towarzyszył.
Prawie bym odleciał. Musiałem się pasem lotniczym związać.
Kurde. Jak Ryanairem.
Wpuszczają jeszcze, nie trzeba się szczepić.
Ryanairem. Please.
Wciągnij brzuch, bo się nie zapniesz.
Nie, no tu mam jeszcze luz właśnie. Ej, zobacz, jaki tu jest luz.
Zrób wakum.
A ty się co, miałeś ciasno? <laughs> Please belt because...
Ja zrobiłem jeszcze miejsce dla Marcina.
<laughs> Marcin to tu przeleci przez to. Okej. Let's do it. A rzeczywiście. Podnosi do góry, nie?
Co? No.
Jedziemy ostatnie ćwiczenie. Odwrotne pompki na tejże maszynie Nitro Nautilus. A potrafisz tak? Tak potrafią tylko czempioni. A czempionem może być. Nie każdy może być. Wiesz, ten język polski, trudności mam z tym językiem polskim, wiesz, ostatnio.
Ciężko.
Ciężko jest, nie? Tak. Zastanawiałeś się, że jakbyś nie trenował, nie byłbyś tym, kim teraz jesteś, nie byś był w tym miejscu, w którym jesteś, to co byś robił teraz?
Nie.
Myślałeś o tym, że czy mógłbyś robić coś innego oprócz tego, co teraz robisz? To jest takie, kurczę, no ciekawe pytanie. No jesteś...
Wiesz, Każda jakaś sytuacja życiowa prowadzi ciebie w jakimś kierunku.
Aha. Mhm.
To ty dokonujesz tego wyboru. Jeżeli nie poszedłbym na siłownię, nie robiłbym tego, co robię.
Mhm.
Więc na pewno moje życie by się potoczyło inaczej, ale cieszę się, że jest jak jest.
Mhm. Okej.
Yy, wiadomo, są jakieś niepowodzenia, ale na pewno niczego bym nie zmienił. Po prostu na tych niepowodzeniach się człowiek zawsze uczy i gdzieś tam yy, brnie do przodu. Cieszę się jak jest, niczego nie żałuję,
Aha.
a wiem, że na pewno mogło być inaczej.
Czyli zastanawiasz, nawet nie zastanawiasz się nad tym, co mógłbyś robić, gdybyś nie robił, e, nie trenował na siłowni, czyli to wskazuje na to, że chyba jesteś na właściwej drodze.
Nie. Nie cofam się myślami, co mogłoby być, tylko bardziej patrzę w tym kierunku do przodu, co jeszcze mogę zrobić.
Aha. Aha. Czyli w myśl zasady, jak powiedział Marcel, i myślę, że tak się powinno żyć, że wczoraj nie wróci, jutro może nie nadejść, a dzisiaj jest dzisiaj i trzeba korzystać z tego jak najlepiej.
Nie dość, że mądry filozof, to jeszcze napakowany.
Z myszką Miki. Eee, Jestem robotem. Mm, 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 mm. <laughs> Dobra.
Rafał, ja, Rafał, ja, ja widzę, że to jest bardzo lekki, więc możesz odpowiedzieć na pytanie, jak wygląda twoja najbliższa przyszłość? Na co się szykujesz? Jakieś plany startowe? Na pewno wszyscy są zainteresowani tym.
Tak.
Na co, na co właśnie pompujesz te dzisiejsze tricepsy?
E, szykuję się na jesień tegoroczną dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Będę startował Roberta Piotrkowicza w N P C. E, myślę, że to będzie Puchar Polski. E, tak akurat to wypada. Później e, przyjechać na te słynne zawody e, w Rumunii. E, I skończyć sezon na e, Olimpii Wielkiej Brytanii, która jest zaplanowana na listopad. To jest takie moje marzenie. Myślę, że trzy starty, jeżeli coś po drodze wyjdzie, jeżeli związek pozwoli też u siebie startować, bo może się połączą wszyscy w jedność, czego bardzo bym chciał, to wtedy będę startował wszędzie.
Mhm. Widać, że zrobiłeś duży progres od ostatniego razu, co ciebie...
Śmiejesz się ze mnie?
Ja, ja tak zawsze wyglądam, ja się uśmiecham. I chodzi mi o to teraz, w co bardziej będziesz celował? Czy w maksymalne docięcie, czy w pełność, tą jakość taką? No i w jakiej kategorii zamierzasz startować?
Myślę, że to wyjdzie przed samymi zawodami już razem z Davikiem, bo współpracujemy od lipca i fajnie się ta współpraca układa. E, Jeżeli, bo tam muszę ważyć na weryfikacjach sto kilogramów, w zależności jak ta redukcja wyjdzie, ile zostanie tych kilogramów, no moim zaplanowane mamy wychodzić w tej cięższej kategorii, ale no wiadomo, jak tam będzie sto dwa kilogramy na tej redukcji bez żadnego męczenia, no to warto zbić te parę kilogramów i można jeszcze wyjść w Classic Physique lub do stu dwóch kilogramów, a jeżeli będę miał powiedzmy sto sześć, sto siedem, sto pięć, to naprawdę teraz w tym sezonie nie chcę się męczyć, zabiedzony wychodzić na scenę, walczyć o ten limit, tylko chcę się tym bawić, na backstage'u se stanąć, czuć tą pompę, naładowanie, pełność tego wszystkiego i już nieważne, naprawdę, tak, nieważne, na przykład wyjdę w ciężkiej, czy będę tam powiedzmy, no ostatni wiadomo nie chciałbym być, nie?
Tak, tak. Tą taką radość tego przygotowania, nie?
Ale przynajmniej będę zadowolony ze swojego wyglądu, wiem, że naprawdę będzie dobrze, bo jeżeli jesteś na masie, ważysz sto piętnaście, sto szesnaście kilogramów i śmiało się rozbierasz, bo ten poziom tkanki tłuszczowej jest całkiem, no wiadomo jest, ale jest całkiem fajny, to już sobie wyobrażasz, jak to będzie wyglądało, jak będziesz docięty, bo tamte sezony to w życiu bym się nie rozebrał na masie.
No, dokładnie.
E, miałem z tym problem i to fajnie wychodziło w końcówkę.
Teraz jak widać jest zupełnie inaczej, tak?
Jest inaczej, myślę, że to też zaleta e, tego treningu, który mhm. robię. E, musiałem się do niego przekonać i naprawdę nie dla wszystko jest, nie wszystko jest dla każdego, ale myślę, że u mnie się to fajnie sprawdziło jak do tej pory i kontynuuję, to jestem zadowolony i myślę, że, że na jesień, bo to wszystko może fajnie wyglądać na Instagramach, fajnie na siłowni wyglądać, fajnie na treningu, a tak naprawdę scena weryfikuje i to wszystko wyjdzie na scenie.
Scena weryfikuje, nie? A jeszcze powiedz, czy celujesz w swoją kategorię wiekową, czy wychodzisz w weteranach, czy w seniorach? Jak to, jak to będzie wyglądało?
E, priorytetem są weterani, ale w seniorach też wyjdę. <laughs> W seniorach też wyjdę i spróbuję.
No.
Myślę, że nikt nawet nie pozna, że jestem nie seniorem.
Ja myślę, że jak do, dokładnie się dogolisz, to, to cię nawet do juniorów dopuszczą.
O, miałem tak na, na jednych zawodach, opowiadałem nawet, był mistrzostwa weteranów i juniorów i wali juniorów i junior, dam twoja kategoria! No ja dobra, już lecę. A nie, to Fryta, sorry. <laughs> Czyli nie jest aż tak źle.
No. Okej.
No i dobra, e, pogadaliśmy sobie. Słuchajcie, zrobiliśmy... Gdzie jest Marcin? Jest Marcin. Chodź, Marcin.
Zapraszamy naszego panishera.
Trochę nam zeszło, zrobiliśmy... Chodź, Asia. Niech... Chodź. Asia też tu pomagała, tylko przemykała, mogliście jej nie widzieć gdzieś z boku. Pokazywała nam, jak ćwiczyć pewną partię mięśniową, my pokazywaliśmy, jak ćwiczyć inne partie mięśniowe. Będzie to widać wszystko na filmie. Także słuchajcie, takie rzeczy tylko w H and M studio rekreacyjne w Złotowie, u Marcina.
Tak, u Marcinka.
Także jak będziecie przyjeżdżać, na pewno też tutaj widać, że Marcel tu króluje.
E, jest twarzą siłowni, także jak chcecie Marcela też spotkać, pogadać, możecie się umówić.
Twarzą siłowni.
Ja, za, ja zawsze z miłą chęcią tu przyjeżdżam. Nie mam jakoś tak za daleko, więc, więc raz na jakiś czas na pewno tutaj zawitam. No i co? Na pewno jakąś jeszcze nagrywkę niejedną tutaj nagramy, a wszystkich, a wszystkich mieszkańców Złotowa i, i okolic no, zapraszamy tutaj na siłownię.
Tak.
Jak widzieliście, maszyny, maszyny super, trening mega. No i czasami możecie nas spotkać.
Cieszę się, że podróżując po całej Polsce spotykam naprawdę fantastycznych ludzi, fajne miejsca i zawsze poznaję, tutaj bez żadnego takiego zbędnego gadania, jak wjeżdżasz na trzy cztery godziny, a czas minął tak, jakbyśmy dziesięć minut temu się spotkali.
Tak.
Także jak szybko mija czas, znaczy się, że jesteś we właściwym miejscu z odpowiednim...
Z właściwymi ludźmi.
Dokładnie.
Otóż to.
Także u Marcina, u Marcela na pewno dowiecie się, jak trenować. U Asi, drogie panie, na pewno skorzystacie z porad, jak zrobić fajną sylwetkę na zbliżające się już lato. Myślę, widzimy się w kolejnym odcinku i żebyście niczego nie przegapili, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, wciskajcie dzwoneczek, wtedy wam nigdy w życiu nic nie umknie.
Jasne.
To co?
I wskakujcie jeszcze do sklepu Seven Nutrition. Teraz są nowe czekolady. Ja właśnie mam cztery po treningu, idę je wciągnąć. Do zobaczenia.
Podzielisz się?
Ten to ma dobrze.
Mm, słucham?
<laughs> Trzymajcie się, YouTube. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć.